Cześć, tu Kacper Zaltzman z Napoleona. Dzisiaj recenzja Rogue 425. Zapraszam. Słuchajcie, w filmiku nade mną, w tym miejscu, macie recenzję grilla Rogue trochę bogatszego niż ten, który stoi za mną. Musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o Rogue'a, mamy kilka poziomów cenowych i kilka klas. XT, SE i po prostu Rogue. To jest Rogue, czyli tak naprawdę najtańsza wersja tego grilla. Zdaniem wielu dealerów tego sprzętu właśnie ten model ma bardzo fajny stosunek ceny do jakości. Zobaczmy, co jest w tym grillu. No oczywiście jest pokrywa, wiadomo, zaglądamy do środka. O, o. Co to jest? Słuchajcie, w jednej z wersji na pokładzie macie rożen dodany. Więc tutaj jest moim zdaniem naprawdę sztos. Co jeszcze? Palnik. To jest zwykły palnik gazowy, czyli będzie miał trochę niższe temperatury, ale tak samo będzie fajnie zapiekał rzeczy, które są na rożnie, ewentualnie pizza, ewentualnie zapiekanki. Co jeszcze? Boczny palnik. Akurat w tym modelu konkretnym to jest zwykła kuchenka. Tego samego Rogue'a możemy kupić bez kuchenki, też bez rożna i bez palnika do rożna. Na tej kuchence oczywiście możemy sobie postawić garnuszek, podgrzewać sos, jakąś patelnię, wykańczać steki. No nie jest to co prawda sizzle zone, ale temperatura, którą osiągniemy na grillu, też wystarczy do ładnego spieczenia steka. Co dalej? Oczywiście palniki, system odpalania Jetfire. Bardzo ważna rzecz, dlatego że te palniki są po prostu połączone. Jak jeden nam zgaśnie, no to wtedy pozostałe go odpalają. I co jest bardzo ważne w systemie Jetfire, możemy to robić jedną ręką. Trzymając burgery, trzymając steki, po prostu przychodzimy i cały grill odpalony działa. Tu jest pokrętło do palnika do rożna. Oddzielnie, tu już musimy to zrobić dwuetapowo. No i do kuchenki bocznej. Ruszt. Rożen na razie zdemontujemy. Oczywiście jak nie używamy rożna, możemy tu zainstalować po prostu półkę i podgrzewać sobie delikatnie mięso. Ruszt oczywiście solidny, żeliwny, dwustronny. Z tej strony mamy rynienki, możemy spokojnie tutaj jakby też kumulować ten tłuszcz i wywoływać więcej tutaj aromatów w naszym jedzeniu. Co jeszcze? Oczywiście szyny aromatyzujące, jest ich tutaj więcej niż w większości grilli z tej klasy. One dużo lepiej będą rozpraszać to ciepło. Oczywiście są pochylone, jak we wszystkich grillach Rogue. Moc tego grilla jest naprawdę konkretna. W opisie macie wszystkie dane techniczne. Już bez żadnego problemu wraca na miejsce. Zamykam pokrywę. No i oczywiście szafka.
Szafka, w której mieści się butla. Oprócz tego mamy jeszcze trochę miejsca na jakieś gadżety, na rękawice, na takie różne inne akcesoria. Wydaje mi się, że ten grill to jest bardzo fajna propozycja dla ludzi, którzy po prostu chcą sobie pogrillować. Lubią wygodę, lubią mieć kilka fajnych gadżetów na pokładzie typu rożen, kuchenka boczna, ale nie potrzebują Bóg wie jakiej temperatury sizzle zone. Dlatego sprawdźcie ten grill, może to jest właśnie to, czego potrzebujecie.